Kontynuujemy w Szczecinie otwartą bramę. Wielu ludzi prosiło, żeby dalej prowadzić ten kanał. I, i będąc w Szczecinie, dostałem niedawno, poczta przyniosła, jak to się mówi potocznie, przesyłkę z książkami i one dotyczą pewnego kontekstu szczecińskiego. To jest kontekst nad granicą niemiecką, a tak naprawdę z kręgu paryskiej kultury przeciw wrogości kultura wobec Niemiec, sąsiedztwa polsko-niemieckiego, czyli teksty z paryskiej kultury przez kilkadziesiąt lat drukowane przez Jerzego Giedroycia. Teksty, które mówią o sąsiedztwie, ale mówią też o relacjach polsko-niemieckich, mówią o historiach niemieckich, które na dzisiejszych ziemiach polskich występowały. I co jest istotne, wydaje mi się, że dla mnie, ale też i dla wielu ludzi odkrywanie niemieckich korzeni, niemieckiej historii tutaj w Szczecinie, na Pomorzu Zachodnim jest częścią naszego dzisiaj życia. A druga rzecz jest to bardzo ciekawa, paryska kultura, teka redakcyjna, jeden numer opracowany przez panią profesor Iwonę Hoffman i przez pana Rafała Habielskiego, jak wyglądała praca redakcyjna Jerzego Giedroycia nad jednym numerem paryskiej kultury. Ale to, co chciałbym podkreślić, szczególnie ten kontekst niemiecki, tutaj czytany w Szczecinie, to jest coś, co nie udowadnianie piastowskich korzeni Szczecina czy Polski nad Odrą, ale zobaczenie, że tu była jakaś historia przed naszym przyjściem, przed konsekwencjami drugiej wojny światowej i ta historia może być po prostu dla nas pouczająca.